Zapraszam.
Muszę założyć oczy. Szanowny Panie Dyrektorze, Szanowny Panie Prezesie, z ogromną przyjemnością przyjęłam w imieniu Organizacji Międzyzakładowej numer cztery dziewięć cztery pracowników oświaty i wychowania N S Z Z Solidarność Region Mazowsze zaproszenie na jubileusz pięćdziesięciolecia Międzyszkolnego Ośrodka Sportowego Wola i trzydziestopięciolecia Uczniowskiego Międzyszkolnego Klubu Sportowego M O S Wola. Godny podziwu jest bardzo duży dorobek tej placówki. Dumą napawają naszą oświatową społeczność i środowisko lokalne osiągnięcia i sukcesy Międzyszkolnego Ośrodka Sportowego Wola, efekty zrealizowanych programów edukacyjnych, sumienna oraz wytrwała praca całego zespołu pracowników. Życzę wszystkim Państwu dalszych sukcesów, wytrwałości w realizowaniu inspirujących zamierzeń. Dziękuję.